Cześć! W nasze ręce wpadła karta GeForce GTX 1080. Postanowiliśmy sprawdzić, jak będzie się sprawować w komputerze za 500 zł. Wiem, trochę szalony pomysł, nie róbcie tego w domu, jednak my mamy taką możliwość i spróbujemy Wam pokazać, co z tego wyniknie. Ok, odpalamy nasze maszyny. Dlaczego maszyny, to za chwilę powiem, aczkolwiek część z Was na pewno się już domyśla. Bazą naszego eksperymentu jest komputer Fujitsu P705, który już wcześniej mieliście okazję widzieć w poprzednich materiałach. Czyli tak, procesor tu jest FX 4100, do tego 8 GB pamięci RAM w czterech kostkach po 2 GB. Rzeczona karta, czyli Gigabyte GTX 1080 Gaming bodajże z pamięcią 8 GB własną. No i cała reszta tak jak było w poprzednich materiałach, czyli tam dysk SSD, mały, bo mały, ale wariat, jak to mówią. Ok, mamy odpalony Windows. Na początek sprawdźmy, jak karta będzie się zachowywać w 3D Marku. Nawet karta nie hałasuje, tak jak pewnie słyszycie, całkiem cicho. I nawet się nie grzeje. Póki co nie bardzo ma co robić. Słuchajcie, karta, która kosztuje w tej chwili 3200 zł jakieś. No, można kupić ją taniej nieco, w granicach 3000, ale powiedzmy w większości sklepów 3200. Dobra, uruchamiamy Fire Strike'a, tak żeby móc porównać końcowy wynik z tymi wynikami, które osiągnęliśmy na poprzednich kartach. O samej karcie Gigabyte'a, co można powiedzieć? No jest duża, nawet bym powiedział, że ogromna. Ledwo się zmieściła do tej obudowy. To była jedna z trudności, którą napotkaliśmy. Oczywiście wiedzieliśmy, że to nie będzie łatwe, ale jak to mówią, jak się popieści, to się zmieści. Karta udało się wpiąć i nawet działa. No i tak, może powiemy, dlaczego musieliśmy użyć drugiego komputera. Niestety wiemy, że ten zasilacz, który tutaj jest, to jest 250 W, no nie jest w stanie zasilić takiego potwora, jakim jest GTX 1080. Dlatego też zasilanie karty powierzyliśmy osobnej jednostce centralnej, czyli komputerkowi. Tu akurat jest jakieś HTPC na platformie AMD w takiej ładnej obudowie Silentium PC, taki cube fajny. No i pożyczyliśmy sobie zasilanie do karty, zobaczcie.
Ten zasilacz zasila kartę GTX 1080. Można to zrobić, jak widać, komputer działa, obraz się wyświetla, więc taki drobny eksperyment, którego pewnie nie mielibyście okazji zrobić w domu. Leci nasz 3D Mark. Powiem tak, już widzę, że jest dużo lepiej niż na poprzednich kartach, aczkolwiek to spróbujemy podsumować za moment. Co jeszcze? Sama karta, tak jak mówiłem, ma 8 GB pamięci RAM, całą masę tam potoków, 2,5 tysiąca jednostek cieniujących. W tej chwili jest to potwór, który no, jest marzeniem niejednego gracza, prawda, który, no wiadomo, nie wszystkich stać na takie karty, no niestety 3200 zł. <laughs> Z jednej strony karta bardzo wydajna, z drugiej strony stawiamy ją obok komputera za 500 zł. No dość karkołomne porównanie. Proszę bardzo, tutaj w tej chwili mamy 120 klatek. Z tego co pamiętam, w poprzednich konfiguracjach było to mniej. Tu działa to wyjątkowo płynnie, a jaki będzie efekt końcowy, to za chwilę sprawdzimy. Maszynki się grzeją. Powiem szczerze, tutaj bardzo mocno procesor dostaje po głowie, że tak powiem. Ten radiator tutaj jest bardzo gorący. Normalnie nie można tutaj praktycznie dotknąć go palcem, bo można się oparzyć. No. Zasilacz nie, no, dlatego że akurat zasilany jest zupełnie z innego źródła karta graficzna, a nie z naszego małego zasilacza 250 W. Dobra, jeszcze kilka testów odnośnie procesora i za moment będzie wynik końcowy. Co można jeszcze powiedzieć? No, rozwiązanie to raczej niezalecane, żeby kartę, która jest praktycznie 6 razy droższa od komputera, wkładać do takiej prostej platformy. Ok, za chwilę powinien się pojawić wynik w benchmarku, co nam pokaże Fire Strike. Mamy 6783 punkty. No jest to generalnie bardzo mało, bo nie wiem, czy pamiętacie, w poprzednich kartach, czy to na MSI 1050 Ti, czy na Palicie 1050, ten wynik był, no powiedzmy, niedużo gorszy, bo raptem te karty uzyskiwały gdzieś w granicach 5000 punktów. No dobrze, benchmark benchmarkiem. Sprawdźmy, jak zachowa się karta w grze. A dokładnie w grze Battlefield 1.
Dobrze, uruchamiamy Battlefielda. Tak, dla ścisłości, żeby porównać z poprzednimi wynikami, mamy ustawioną rozdzielczość Full HD przy średnich detalach grafiki. No i tradycyjnie odpalimy planszę z czołgiem. No i ona jest bardzo wymagająca, w związku z tym mówię, to bardzo dobry tester jest dla kart graficznych. Czy można się spodziewać jakiegoś spektakularnego przyrostu wydajności? Naszym zdaniem nie, ale za chwilę przekonacie się, że tak powiem, na własne oczy. Ok, tak to wygląda tuż po odpaleniu. No i tak, GPU obciążenie na poziomie 35-40%, CPU praktycznie 100%, czyli klasyczny bottleneck. Ilość FPS-ów w tej chwili to 70 klatek, tylko że praktycznie się nie ruszamy. O, dobra, jedziemy. I tak, CPU wzrosło już praktycznie do 100%, GPU 37, do, tak jak mówię, do 40% maksymalnie, czyli klasyczny bottleneck. Ilość klatek 60, 65. Tutaj co ważne, w środowisku DirectX 12. Powiem tak, różnica jest praktycznie żadna w stosunku do tańszych kart, które mieliście okazję zobaczyć wcześniej, tak? Czyli GTX 1050 i GTX 1050 Ti. No dobra, to Battlefield. No tutaj potrafi się jeszcze nawet przytkać do 40 kilku klatek. Dobrze, to Battlefield. Teraz zobaczmy, jak zachowa się GTX 1080 na naszej bazowej platformie w tytule znanym wszystkim, czyli w Wiedźminie 3. To co, biegniemy naszym Geraltem. Słuchajcie, tu w tej chwili możecie zobaczyć 100 klatek praktycznie. O, mam jakieś przycięcia. Dobra, więc tak, GPU już mocniej obciążone, zdecydowanie niż na Battlefieldzie 1. Było 75%. Wyjątkowo procesor jest mało obciążony. Dobra, teraz go troszeczkę dobijamy do 100%, ale słuchajcie, FPS jest na poziomie 100 klatek. To jest bardzo dobry wynik, moim zdaniem. Średnie detale, pamiętajcie, Full HD. To taka ciekawostka. Dobra, tutaj przy większej zadymie troszeczkę spada, ale dosłownie niewiele. Dobra, spróbujmy jeszcze kilka wilków utłuc. Słuchajcie, cały czas ten FPS się utrzymuje na bardzo solidnych 100 klatkach, a nawet więcej, jak widzicie.
Dobra, myślę, że to tyle wystarczy. Słuchajcie, Wiedźmin mnie zaskoczył, powiem szczerze. Oho, nasza karta zaczęła nabierać prędkości, to znaczy wentylatory. Tam są trzy wentylatory, które potrafią schłodzić rdzeń karty. Słuchajcie, to był tylko eksperyment. Wiadomo, że to rozwiązanie no, jest wręcz śmieszne, bo nikt przecież rozsądny nie wsadzi do komputera za 500 zł karty, która kosztuje 3200 zł. To tyle na dzisiaj. Dzięki za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!